No i cóż, kochani, nie udało nam się wyjść z grupy. Zajmujemy 9. miejsce, ale mamy pizzkę pocieszenia. Może jeszcze coś dzisiaj się uda wygrać z konkursów dodatkowych. Jest mi trochę smutno.
Nie, ja to uciekłam. Bo tam fajnie jest w Instagramie, także jak się tylko pojawiła okazja, to angielskim wyjściem się usunęłam.
Co tam się dzieje? Mam takie pytanko, czy pamiętasz piękną sytuację z turnieju w Konstantynowie, jak zaprosiłyśmy cię do naszej nagrywki?
Oczywiście, pamiętam, oczywiście. Ciężko was zapomnieć, także...
Do tej pory wspominam, jak się ładnie przedstawiłaś wtedy.
O, ale ja już nie pamiętam.
Jest niestandardowo wita was, a ty?
Joanna Sadowska.
Joanna Sadowska.
Joanna Sadowska. <laughs> A, okej, no tak, faktycznie. No tak.
Oglądasz vlogi?
Nie mam nawet telewizora w domu.
Ale to nie na telewizorze, kochana.
Nie, ja nie mam kiedy.
Wymówki, wymówki.
Ja mam albo siatkonogę, albo treningi z dziewczynkami, albo jestem w pracy, albo śpię.
No to w nocy. To w nocy przed snem, słuchaj.
Więc przed snem.
Przed snem to będziesz wtedy spała i spała.
Okej, dobra. Więc po prostu muszę sobie, wiecie, na dobry sen odpalać vloga waszego.
Na dobry sen, tak, bo to będziesz wtedy taka rozluźniona, wiesz. Naprawdę.
Zdecydowanie. Na pewno będę odmurzona, a przed snem jak najbardziej nie. Żeby się nie przejmować, nie stresować.
Na pewno. Na pewno.
A ja teraz muszę się nagrać, bo pięknie to wygląda. To po cichu.
Trzeba obejść.
Jeszcze raz pozdrawiamy Atom Futnet. Ja tylko chciałam zapytać, dlaczego tak bez przekonania, dziewczyny, co jest? Julka, więcej uśmiechu. Aktualnie nasz status to uciekający przed fitnessem. Ale uciekłyśmy, nie? O, było blisko. Ale o, Michał jeszcze się czai. O, o. Uf, chyba nas nie widział. <laughs> Stare, a głupie. Jak było? Fajnie.
Tak, widziałam.
Uuu.
Żałujcie, że was nie było.
Ajajaj. Tak jest! A wróciła nasza gra Futbin, kochani. To jest to.
Zgłaszamy się nogami, czerwony działa, niebieski działa.
Klaudia szuka 50 groszy.
No to skoro już mi się udało was namówić, to gramy do dwóch poprawnych odpowiedzi.
Uważaj na zęby.
Do dwóch poprawnych odpowiedzi. Tematyka futnetowa. Odpowiedź C, ptaka czy Serakowice.
Ciśnienie mi skoczyło do głowy. Wysiądź w tym.
A, B, Odpowiedź A to nie jest poprawna odpowiedź. Szansa!
Nie, tak O, i ja zrobię tak.
Odpowiedź A.
A ty tak?
Zakowice, odpowiedź B. Czeski Blok.
Co tu się stało?
Ty to nagrałaś?
No właśnie nie.
No, no dobrze.
Dlatego zrób jeszcze raz.
No bo ja nie wiem, co ja chciałam. Wyszło mi tak samo.
Jaka była idea? Jaka była idea, Klaudia?
Za nami losowana i
Wiesz, jak breakdance. Breakdance, no właśnie, był breakdance.
sportowe emocje.
Czekaj. Trzymaj. A pokaż. A weź się do mnie uśmiechnij.
Ludzie, co my dzisiaj wymyślamy do tego konkursu fotograficznego? Takich jeszcze fot nie miałyśmy. A te w telefonach będą siedzieć teraz cały dzień.
Co my zrobiłyśmy to po prostu...
No, co ty zrobiłaś?
Ty miałaś 70 nowych znajomych, a ja z 1000.
Nie znają.
No nie znajomych właśnie, a ja chyba z 1000. Mam 1000.
Ale co się stało? Co się wydarzyło?
No bo miałam prywatne konto ustawione na Instagramie i teraz zrobiłam na publiczne, żeby upublicznić to zdjęcie na polski Futnet. I się okazało, że ci wszyscy, którzy mnie chcieli wcześniej obserwować, a ja ich po prostu nie dodawałam, bo ich nie znałam, to dodali się sami, jak zmieniłam na publiczne. No i mam teraz 1017 obserwujących.
Więc nie myślcie, że Klaudia nagle was polubiła.
Nie myślcie, że Klaudia kupiła tych wszystkich obserwujących.
Nie, ale po prostu nawet z innych krajów, więc wiecie, no obserwują po prostu, żeby obserwować. Ja takich osób nie dodawałam, bo ich nie znam po prostu.
Ojej, to co ty za tajemnicze zdjęcie na Insta dodajesz, że nie można cię obserwować na publicznie?
No żadne, ale po prostu dostawałam takie komentarze jakieś zapraszające do lajkowania, jakieś linki dziwne, więc stwierdziłam, że ustawię sobie na prywatne i prywatne konto będę miała, tak?
Klaudia z wykładowcą.
W komentarzach mnie oznaczali.
Za chwileczkę przed szansą.
Dlatego.
To jeszcze jak mamy fazę pucharową, to czas na typerka. Julia, zaczniemy od ciebie. Kto zdobywa dzisiaj Mistrzostwo Polski?
Zawisza z Zbyszków.
Blokersi. Ja też blokersi, no.
A ty, Doris, kto według ciebie?
Chyba blokersi.
A ja myślę, że Zawisza.
I co, Klaudusia, to mogłyśmy być my. Ale my jesteśmy tutaj. Wciąż liczę na wygraną w jakimkolwiek innym konkursie. Kurczę, tutaj mecz trwa i trwa, a tutaj trwa walka z obserwującymi. Klaudia, jesteś pierwszą osobą, którą znam, która chce mieć mniej obserwujących, wiesz?
No bywa. No muszę usunąć 600 osób. Ale to nie jest tak, że ja ich usuwam, bo nie lubię czy coś takiego, tylko po prostu są osoby takie, które mnie zaobserwowały, bo tak, i nawet nie mają profilowego, nie mają zdjęć po prostu, tylko jakieś nazwy, nie wiem, typu top model.
Odrabiają straty zawodniczki Atomu Futnet i reaguje na to również trener Astorii Strzelców Junior Łukasz Dąbrowski, który prosi o czas dla swojej drużyny.
Ktoś miał nazwę i bez zdjęcia profilowego, takie no-name'owe konta, znaczy no-name'owe, takie fikcyjne konta ktoś zakłada, albo z innych państw.
Szanowni kibice, fotokonkurs, czekamy na kolejne zdjęcia, na wasze kolejne zgłoszenia.
Więc ja takie osoby usuwam. A jak znam, no to oczywiście zostawiam, tak?
Na Instagramie robimy.
Wiesz, że jakby jakaś firma chciała z tobą współpracę podjąć, no to patrzą na to, ile masz obserwujących, to może ty nie kasuj.
Jak będzie chciała ze mną podjąć współpracę, to i bez obserwujących.
Ósmy punkt dla drużyny Astorii Strzelców Junior.
Maja, jak się czujesz z tym, że ściągnęli twoją konkurencję, Futnik?
Wybaczam. A za taką organizację to wybaczam. Ale mam nadzieję, że wygramy w nią.
Dawaj, Klaudia, wygrywasz to dla nas.
Pucci, Wiktoria, Czwórki, Marta. Ogólnie mierzymy czas całych zawodów. Żeby zostać zwycięzcą, zwyciężczynią tego konkursu, należy mieć jak najmniejszy czas. Startujemy od tej piłki. Serwis po przekątnej. Staramy się trafić małą brameczkę. Następnie biegniemy do piłki futnetowej, do kosza. Rzucamy piłkę w kosza. Próbujemy rozegraniem trafić. Następnie biegniemy do tej piłki na wprost, celujemy dowolnie. Tu można sobie rzucić piłkę w ten sposób. Następnie znowu do rozegrania. Druga próba, trzeci serwis i trzecia próba rozegrania. I teraz za każdy trafiony strzał w bramkę lub do kosza odejmujemy od czasu 10 sekund.
Zegar ruszył.
Zatrzymujemy zegar. To było dobre tempo. Szkoda, szkoda, że zabrakło celnego trafienia zawodniczki z numerem 10 reprezentującej Płockie Nafciary, Wisła Płock. KP Kobierzyce. Sędzia środkowy gotowy.
Ale trudno się w tym roku wylosowało, co?
Tak.
Trzymamy kciuki.
No.
Ruszyliśmy.
Marzyłam.
Zawsze o takiej marzyłaś, tak?
Zawsze.
Wygrać mogła tylko jedna, a zwyciężczynią reprezentująca KP Kobierzyce z fantastycznym czasem 5 sekund i 83 sete.
A wystarczyło raz trafić. Półfinał tak wyrównany, że aż elektryczność wysiadła. Światełka wróciły. Wracamy też do elektryzującego pojedynku. I do Mai jedzącej mus.
Po chwilowej przerwie wracamy na kort centralny. Kinga Podżuna kontra Aleksandra Kurczewska.
Czy mogę ci trochę poprzeszkadzać?
Oczywiście.
Słuchaj, bo to już szóste mistrzostwo, pamiętam jeszcze te pierwsze, ale powiedz mi, co było impulsem wtedy, żeby zacząć te mistrzostwo organizować?
Co było impulsem? Budująca się wówczas grupa dziewczyn chcących trenować właśnie futnet.
I mamy kolejną przerwę w tym spotkaniu. Na konkretnym secie numer 3 przy stanie 7-6. Świetna zmiana.
Zaczęło się w ogóle wszystko od Ewy Tyl, która była pierwszą zawodniczką w Polsce, która grała w futnet.
Aleksandra Kurczewska pojawiła się na korcie i w polu zagrywki dodała 2 punkty do swojej drużyny, niezwykle cenne.
Potem dołączyły do niej kolejne zawodniczki, między innymi Diana Maciaszczyk, dzisiaj Stańdo już, Angelika Puchalska, no bo więcej zawodniczek teraz mógł dłużej wymieniać.
2 punkty, bo stopniowo prowadzenie siatkostrzałów do 1 punktu.
No i w którąś stronę to trzeba było popchnąć, no bo coraz większa ta grupa była, no wiadomo, że trenować, kopać sobie bez żadnych zawodów, trochę to nie ma sensu.
A ile wtedy było klubów, zawodniczek? Czy jesteś w stanie to...
Bardziej zawodniczek klubów nie było żadnych. Myślę, że to było na początku to było kilka dziewczyn. Zdarzało nam się, już wcześniej jeździliśmy jako reprezentacja Polski
Trwa pierwsze spotkanie półfinałowe, walka o awans do meczu finałowego.
na Mistrzostwa Świata i Europy żeńska, ale to wtedy była jedna zawodniczka na początku, Ewa Tyl.
Stroje czarne, siatkostrzały w strojach niebieskich, obecne mistrzynie Polski Zawisza Znów.
Później właśnie tam dokoptowały do niej jeszcze kilka zawodniczek, to na początek było to rzeczywiście około 4-5 zawodniczek.
Mhm.
I później przed tymi mistrzostwami, aha, bo to jest na kamerze, przepraszam, z tobą rozmawiam, myślałem, że tylko na mikrofonie.
<laughs> Jesteś jest? Ale nie, no mów, mów.
<laughs>
Nie mam niestety tutaj mikrofona takiego, żeby podpiąć.
I tak, i w którymś momencie wymyśliliśmy, że zorganizujemy mistrzostwa, zachęcimy więcej dziewczyn do trenowania i wtedy dołączyły do nas na treninga dziewczyny z Pabianic.
Siódmy punkt na korcie Zawiszy Znów, polu zagrywki ponownie.
Między innymi dzisiaj Angelika Błoch, która jest jedną z najlepszych blokujących już na świecie.
Tak, a pamiętam ją jeszcze z boiska, jak grałyśmy na trawie.
Tak, a widzisz, no to były...
Jakiego gola nam kiedyś strzeliła na Stadionie Świata.
Ona ma takie warunki fizyczne świetne, bardzo dynamiczna, bardzo silna, więc to na pewno się przekładało też na boiska piłkarskie.
Jarczak 8 do 7 Zawisza Rzgów na prowadzeniu w secie numer 3.
No właśnie tutaj dziewczyny z Zawiszy Rzgów zaczęły trenować. Trochę dziewczyn udało się dokoptować z Łodzi. Tutaj sędziujący Marcin Skudalewicz to jest mój wieloletni partner futnetowy tutaj, z którym zdobywaliśmy wiele mistrzostw Polski i gdzieś tam graliśmy w reprezentacji. On prowadził drużynę futsalu na Politechnice Łódzkiej, więc sporo dziewczyn tam od niego udało się namówić do tego, żeby spróbowały swoich sił w futnecie. I tak właśnie się to wszystko zaczęło. Pierwsze mistrzostwa w 2020 roku.
Które to już starcie na siatce.
Wy już byłyście wtedy na tych mistrzostwach, czy wy
Rojek kontra Jarczak, Jarczak
Tak,
przyjechałyście na drugie?
kontra
byłyśmy na tych pierwszych.
Byłeś już na pierwszych.
Rojek. Tym razem drugi atak Agnieszki ląduje w siatce i mamy ponownie remis 8-8.
No i zaczęło to coraz takie poważniejsze nabierać rysy, ramy. No i później już przerodziło się to w naprawdę regularnie trenującą grupę. Bardzo, bardzo powiedziałbym profesjonalną.
No właśnie. Jako trener reprezentacji Polski jesteś w stanie mi podać taką liczbę, ile teraz tych zawodniczek trenuje, ile klubów już jest takich typowo trenujących futnet?
Nadal tak typowo trenujące futnet to jest tutaj ta jedna nasza grupa. Tutaj one występują rzeczywiście jako różne drużyny, ale tak przez cały rok to w zasadzie ciężko.
Trenujecie razem, tak?
Trenujemy razem, zapominamy o tym, <laughs> że tutaj raz w roku grają w różnych barwach dziewczyny.
Mhm.
Jesteśmy jedną wielką drużyną i też oczywiście zapraszamy wszystkich innych, również was. Już wielokrotnie zapraszałem, mam nadzieję, że kiedyś
Skuteczny atak Pauliny Łężak numerem
Może kiedyś się uda, tak.
skorzystacie.
55 daje 10. punkt w secie numer 3, a oznacza to piłkę meczową dla obecnych mistrzyń Polski numer 16 Aleksandra Kulczewska.
Tak, no, ciężko to nazwać, że to są drużyny, tak? No to trenujemy jedna duża grupa, która się dzieli tutaj przy okazji mistrzostw, no ale są takie drużyny, które regularnie biorą udział w mistrzostwach co roku.
Mhm.
To jesteście wy, to jest Astoria Szczerców Junior, teraz ostatnio Kobierzyce zaczynają być regularne w tych udziałach, już drugi rok z rzędu, fajnie. Paulina Łężak była chyba na większości mistrzostw Polski w różnych zespołach grając.
Tak, tak. Pamiętam, jak jeszcze w Polonii zaczynała.
Tak. Więc no tutaj dziewczyny dzisiaj grające jako siatko strzały. Kinga Podrzunas regularnie z nami trenuje.
Tym razem kontratak, jeszcze nie mamy końca tego seta ani tym bardziej tego pojedynku.
To jest bardzo, bardzo utalentowana dziewczyna z potencjałem do gry w reprezentacji Polski.
10-9, siatkostrzały walczą do końca.
Którą też pamiętam z trawy.
<laughs> Wszystkie znasz. Powiedziałem, że byłam skautką w futnecie. <laughs>
Zresztą tutaj dużo koleżanek z trawy.
Tak, no. Fajne dziewczyny. Nie, no bo ja uwielbiam kobiecy sport. Bardzo uważam, że trzeba to wspierać, bo zawsze było się traktowane troszeczkę w tym sporcie gorzej od mężczyzn, a nie ma ku temu żadnego powodu.
Fantastyczne zagranie Agnieszki Jarczak. 11. punkt dla Zawiszy, 3-0.
Trzeba was wspierać, bo jesteście po prostu najlepsi.
Bardzo miłe słowa. Dobra, dziękuję.
Dzięki.
Różne śliczności. Oto składniki, które wybrano do stworzenia idealnych dziewczynek. Ale profesor Atomus przypadkowo dodał do mieszanki jeszcze jeden składnik. Związek X.
Zobaczymy, czy coś w końcu wygramy.
Tutaj nagroda wędruje do posiadaczki konta Wiola W. Wiola W. Gratulujemy!
I ostatnia, czwarta nagroda, zestaw gadżetów od SGB Bank Spółdzielczy Przysusze wędruje do drużyny Wisły Płock za całokształt, cała drużyna Wisły Płock, gratulujemy!
Jest zawsze numer jeden! Za waszą kreatywność, naprawdę. Rzeczy, na ręce bardziej składam. Dzielicie to parę jakichś tam rzeczy.
Nie, ja wszystko
Wygrałyśmy to!
Karki, ale za chwileczkę prezentacja drużyn.
Notatnik.
Notatnik.
Takie pudełko.
Drodzy kibice, mamy
O. Długopisiki.
Widać. Kubek.
Tak.
wszyscy!
Torba numer 2, kochani. Pixel sklep Hone Holder. Ja już posiadam, więc... Ale fajnie, że mamy. Ładowarka indukcyjna.
Towarzyszyła nam do ostatnich chwil szóstych Mistrzostw Polski w siatkonodze kobiet
To mój telefon nie obsługuje, to też chętnie się podzielę.
Mogę ją wziąć.
znów.
Zamawiam!
No nie gadaj. Balek? O ja.
Taki zestaw do herbatki.
I talerz.
Jest jeszcze talerzyk, tak, ale to już mi rączki brakuje.
Znów robimy hałas! W prowadzeniu ekipa w czarnych koszulkach.
W ramach przypomnienia, kto komu kibicował.
Ja Zawiszy. Znaczy, ja kibicuję z Zawiszy, ale wygrałem blokerki.
Bloker.
Ja blokerką.
No ja Zawiszy i zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy.
Tym razem po wprowadzeniu piłki do gry piłka ląduje na aucie. 11-6. 1-0. Łódzkie blokerki na prowadzeniu. A ich rywalkami po drugiej stronie siatki obrończynie tytułu, obecne mistrzynie Polski, które staną przed wielką szansą, aby ten tytuł obronić. Wielkie brawa Zawisza Zgół! W składzie z numerem 25 Agnieszka Jarcza! Numer 16 Aleksandra Kurczewska! Z numerem 11 Marion Kopytowska! Z numerem 55 Paulina Łężak! Zawisza Zgół!
Angelika Puchalska atakuje siatkę, a więc oznacza to 11. punkt dla Zawiszy Zgów i znamy już odpowiedzi na wszystkie pytania. Trzeci set wygrany przez ekipę Zawiszy Zgów. Za chwileczkę ceremonia podsumowująca i rozdanie nagród. Największym odkryciem zostaje zawodniczka reprezentująca Bąbelki, Oliwia Moszczyńska. Kolejna kategoria, największy progres. Tutaj nagroda wędruje do zawodniczki reprezentującej Atom Futnet, Izabela Toczek. Serwująca ponownie Atom Futnet, Joanna Sadowska. W kategorii najbardziej wszechstronna zawodniczka, reprezentująca łódzkie blokerki, Angelika Puchalska. Listka, ponownie nagrodzona zawodniczka łódzkich blokerek, numer 4, Diana Stańdo. Najlepsza blokująca, numer 7 łódzkich blokerek, Angelika Błoch. Doskonale wiemy, co przytrafiło się w meczu finałowym, a więc o odbiór nagrody poprosimy kapitan zespołu Angelikę Puchalską. Najlepsza przyjmująca, reprezentująca siatkostrzały, Kinga Podsudas. Najlepsza rozgrywająca. Tutaj ten tytuł wędruje do zawodniczki z Zawiszy Zgów z numerem 16, Aleksandra Kurczewska. Najlepsza smeczerka, ponownie Zawisza Zgów, Agnieszka Jarczak.
Maja, nie byle kogo zablokowałaś dzisiaj. Jeszcze raz. Zablokowałaś dzisiaj nie byle kogo. I to się nagrało.
I to się nagrało!
Druga wice-MVP szóstych Mistrzostw Polski w siatkonodze kobiet zostaje Aleksandra Kurczewska. Wice-MVP dzisiejszego wydarzenia zostaje zawodniczka łódzkich blokerek numer 7, Angelika Błoch. Nagrodę w imieniu Angeliki odbierze kapitanka drużyny Angelika Puchalska. MVP!
Maja Zielińska.
Najlepszą zawodniczką szóstych Mistrzostw Polski w siatkonodze zostaje Agnieszka Jarczak!
Nagród drużynowych. Nagradzamy oczywiście wszystkie drużyny z klasyfikacji generalnej.
To my, to my.
Zaczynamy od popularnych nafciarek Wisła Płock.
Co, mamy pójść? Nie wiem, wyjdź.
Całą drużynę Wisły Płock zapraszamy na ściankę. Wiemy, że kręcą się vlogi, wiemy, że kręcą się vlogi, ale trzeba odebrać nagrody. Wisła Płock! No to została nam jeszcze jedna ekipa do nagrodzenia. Zwyciężczynie Mistrzostw Polski w siatkonodze kobiet. Dajcie wielkie brawa Zawiszaszki! Numer 25 Agnieszka Jarczak z 16 Aleksandra Kurczewska, numer 11 Mariola Kopytowska i numer 55 Paulina Łężak. Drogie panie, jeszcze raz wielkie gratulacje, wielkie brawa! Doping po odbiór nagrody. Zapraszam naładowaną energią, kolorową i głośną grupę kibiców Atomówek.
Dzięki dziewczyny, że byłyście!
Zapraszamy na ściankę! Jak się bawią atomówki?
Co, unboxing robimy?
Unboxing, no.
Unboxing.
W końcu w normalnych warunkach trochę ciszej.
Dobra, kochani. Kochani, wow! Słoik. A nie. Szklanka, ale taka. Myślałam, że to jest...
Ładna.
To jest taka, patrz, z podwójnym dnem.
No, widzę, widzę.
Mhm. Bidonik. Dobra, poczekaj za chwilę może. Masz bidonik.
Dzięki.
Masz bidonik.
Dziękuję.
Masz bidonik. Proszę, Martusiu.
Dziękuję.
Długopisy. To jest to, czego nam trzeba. Długopis.
Dzięki.
Długopis.
Za co
Dziękuję.
Długopisów nigdy za dużo.
Co to?
To jest.
Kamizelka odblaskowa.
Podkładka pod mysz może. Nie.
Otwórz jedną. A to nie takie poduszki dmuchane?
A to nie jest ten.
Zagłówek!
To jest zagłówek.
O, ale będzie spanko w samochodzie.
Nie ma spania, masz śpiewać miałaś.
Chyba w busie. Nie, no w samochodzie.
Dobra, ja chcę szary. Ja chcę szary.
Ej! A ja czerwony chcę.
Ja zielony.
I tu nie wiem, co to jest, ale ciężkie to jest.
To jest waga.
Może zegar pewnie. Waga, żebyś się ważyła na treningach.
No niestety. To zegar.
Nie, czekaj. Co to? Deska do...
Na pizzę.
Ej, szczerze? Nie wiem, co to jest.
A to się nie otwiera? To się otwiera.
No właśnie.
Ty.
No, to jest zestaw piknikowy.
Co to jest? To jest do serów? Nie. Do czego to jest?
No, takie coś.
No widzowie możecie napisać, do czego to jest.
To ja bym powiedziała, że to jest do sera takiego, do podawania takiego sera, wiesz.
A to jakaś szpachelka do tapety.
Tynkowanie.
Do twojej chyba.
A, jeszcze druga. Klaudia, do roboty. Przyspiesz trochę tempo.
Dobra,
Tak.
skarpetki.
O, skarpetki. To zaraz się będziemy dzielić.
Takie pasują mi do krasnala.
Teraz będziemy się kłócić.
Nie wiem. Takie. Crazy socks. Takie. Takie.
O, ja mogę takie. Chyba że za duże. Nie, dobra.
Takie. O, te mi do krasnala pasują. Te mi pasują do
O, ja chcę takie.
O kurde.
ciebie.
Nie wyczekałam, mogłem dać.
To ja chcę te. To ja chcę te. To dla ciebie tak.
Kurwa, to samo było u nas przed chwilą.
O. Proszę bardzo.
No, to tylko Dorota biega u nas.
To jest do biegania. Słuchajcie, na trening weźmiemy sobie. Założymy.
Dziękuję.
Martusia. Cyk.
O, to na rękę. I tu telefon może
Karnecik.
Ej, nic nie zostawiłyśmy?
można założyć. Nie wiem, musisz sprawdzić, bo ja dopiero się
Karnet jednodniowy.
Karnet.
Marta, przyda ci się.
Dzięki.
Tak jak tobie ta szpachelka.
Oczy też możesz wziąć. To stąd pewnie, tak.
O, zapachy zeszkowe.
O, dodaj, powiesimy.
Do czego? Do auta.
Dobra.
Każdy ma auto. Jest elegancko.
A kiedyś, bo dostałyśmy takie
Po dwa.
Intensywnie.
kiedyś i ja go używałam i nawet ładnie pachną. No i cóż, kochani, opuszczamy Rzgów, kolebkę polskiego kobiecego futnetu. Można powiedzieć nawet nie tyle kolebkę, co mekkę, bo to jest miejsce corocznych pielgrzymek najlepszych futnecistek w Polsce. Zgodnie z moimi przewidywaniami wygrał Zawisza Rzgów. Jestem z tego dumna. <laughs> Nie z tego, że się właśnie zgubiłam na parkingu. Natomiast highlightsem finału niestety była chyba kontuzja Angeliki z Blokersów, której życzymy dużo zdrowia. Mamy nadzieję, że to nic aż tak poważnego, jak się na początku wydawało. Jutro gramy sparring, a teraz dziękujemy Wam za oglądanko. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli film się Wam podobał. Subskrybujcie kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I co jeszcze, Klaudia?
Kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco.
Tak. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!